Dzień dobry kochane, zapraszam Was serdecznie na przegląd nowości do Action. Zaczynam od bardzo ładnych pojemników. Te mniejsze kosztują pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Są dostępne w trzech wersjach kolorystycznych, a każdy pojemnik ma dwa litry pojemności. Świetnie sprawdzą się w organizacji szuflad bądź też półek. I jest jeszcze większa wersja, za którą zapłacicie niecałe trzynaście złotych. Te kosze również są dostępne w trzech kolorach i mają sześć litrów pojemności. Na dziale biurowym znalazłam bardzo ładne notatniki z dodatkiem złotego brzegu. Wygląda to naprawdę rewelacyjnie. Za taki notatnik zapłacicie jedenaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. W środku mamy kartki w linie, a sam notatnik jest dostępny w kilku pastelowych kolorach. Na półkach pojawiły się również nowe odświeżacze powietrza. Za taki produkt zapłacicie sześć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Mamy tutaj zapach jabłka i cynamonu, więc idealnie na okres jesienny i na okres zimowy. I taki produkt ma starczyć na aż sześćdziesiąt dni. Przy okazji pokażę Wam również nowość od marki Airwick i mamy świąteczną propozycję. Są to wkłady o zapachu sosny i płatków śniegu. Za dwie sztuki zapłacicie dwadzieścia dwa złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. A przy okazji zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, która oczywiście jest darmowa, a dzięki niej zawsze jako pierwsze dowiecie się o nowościach na półkach bez wychodzenia z domu. I teraz przechodzimy sobie na dział kuchenny, na którym pojawiły się nowe kubki termiczne. Kosztują trzynaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy, mają dwieście pięćdziesiąt mililitrów pojemności i są dostępne w trzech kolorach. Są wykonane ze stali nierdzewnej i utrzymują ciepło kawy bądź też herbaty. I mamy również papierowe kieliszki, które totalnie skojarzyły mi się z amerykańskimi filmami. Kosztują dwanaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, a w opakowaniu znajdziemy aż czterdzieści sztuk. Na półkach pojawiły się również marmurowe tace, dostępne w dwóch wersjach kolorystycznych. Mamy również uchwyty w kolorze złotym oraz czarnym. Za taką tacę zapłacicie niecałe trzydzieści złotych. Ona świetnie sprawdzi się do serwowania, ale również jako dekoracja. Przy okazji pokażę Wam nowość sylwestrową i jest to wyrzutnia konfetti za cztery złote i siedemdziesiąt dziewięć groszy. Wygląda jak butelka od szampana i mamy tutaj mechanizm obrotowy. Znalazłam również nowości dla najmłodszych i są to piłki sensoryczne. Za sześć sztuk zapłacicie dwanaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Interesujące tekstury pomagają rozwijać wyobraźnię i umiejętności sensoryczne i idealnie sprawdzą się dla małych rączek. I mamy również taką zabawkę do układania w stos za czterdzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. W środku znajdziemy pięć różnych kolorów i rozmiarów. Są one antypoślizgowe i możemy właśnie układać jedną zabawkę na drugiej. Będąc w Action, warto jest zwrócić uwagę na taką taśmę ledową z czujnikiem od marki Grundig. Sama jestem w posiadaniu bardzo podobnej taśmy i jestem z niej zadowolona. Za tą w Action zapłacicie dziewiętnaście złotych i dziewięćdziesiąt groszy. Ma ona jeden metr długości i wyłącznik czasowy.
Jest prosta w montażu, a możemy ją naładować za pomocą kabla U S B typu C. I od tej samej marki możecie również kupić lampkę nocną z czujnikiem za dwanaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ma ona naturalne białe światło i maksymalnie działa przez dwie godziny. Również naładujecie ją za pomocą kabla, który niestety jest sprzedawany osobno. Jest również tańsza propozycja za niecałe dziewięć złotych i to również jest lampka z czujnikiem ruchu. Ma ona zasięg czujnika do pięciu metrów i działa na baterię. Daje ciepłe, białe oświetlenie. Na półkach pojawiły się również lampki biurowe z zegarem. Kosztują czterdzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt groszy. Mają trzy stopnie przyciemniania światła. Lampkę ładujemy za pomocą kabla U S B typu C. I mamy tutaj również możliwość wyświetlania godziny i temperatury. Lampka jest dostępna w grafitowym kolorze. Na dole znajduje się również panel do sterowania. W nowościach pojawiły się również nowe, wyjątkowe płytki, które są wykonane z filcu. W opakowaniu są cztery sztuki, za które zapłacicie dziewiętnaście złotych i dziewięćdziesiąt groszy. Do wyboru mamy dwa wzory. Te płytki świetnie sprawdzą się we wnętrzach i możemy je wykorzystywać nie tylko do dekoracji, ale możemy również dzięki nim zabezpieczyć nasze ściany. I do sprzedaży w Action powróciły również ramki na zdjęcia z dodatkiem takiego podwójnego białego paspartu. Mają one wymiar czterdzieści trzy na pięćdziesiąt trzy centymetry i kosztują niecałe dwadzieścia siedem złotych. Świetnie sprawdzą się do zdjęć bądź też grafik o wymiarach czterdzieści na pięćdziesiąt centymetrów i te ramki kupicie w dwóch kolorach. Zapraszam Was również na dział z dodatkami, na którym pojawiły się bardzo ładne kolczyki i ta wersja z perełkami szczególnie skradła moje serce. Za takie kolczyki zapłacicie pięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Tak wygląda jeszcze druga propozycja, niezwykle modna. Aktualnie takie łezki są naprawdę na czasie. Mamy kolor złoty oraz wersję perłową. Mamy również najmodniejsze naszyjniki, ponownie z dodatkiem masy perłowej. Mamy również złote elementy i te naszyjniki są wykonane ze stali szlachetnej, więc powinny być troszeczkę bardziej trwałe. Zapłacicie za nie piętnaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Tutaj mamy jeszcze taką propozycję, która również wygląda niezwykle stylowo. Przy okazji, tak jak zawsze, chcę Wam podziękować za wszystkie komentarze, łapki w górę, za podbijanie moich filmików. Naprawdę sprawiacie mi ogromną radość i dzięki temu widzę, że moje przeglądy są dla Was pomocne i interesujące. Znalazłam również nowe wzory spinek. Jak doskonale wiecie z moich przeglądów, aktualnie takie akcesoria do włosów są naprawdę bardzo modne. Za zestaw dwóch sztuk zapłacicie tylko cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy. I tak jak obiecałam Wam wczoraj, zaprezentuję Wam również pojedyncze produkty z promocji tygodnia, która zaczyna się dzisiaj, a kończy w przyszły wtorek osiemnastego listopada. We wczorajszym przeglądzie pokazywałam Wam zdecydowaną większość, natomiast nie zaprezentowałam Wam frytkownicy beztłuszczowej, która aktualnie kosztuje niecałe dwieście złotych.
Bardzo Wam ją polecam, jest naprawdę fenomenalna. W promocji kupicie również grzejnik konwektorowy, aktualnie kosztuje dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Pokazywałam Wam go już na moim kanale, więc na pewno go kojarzycie. On ma szklany panel przedni i możemy nim sterować za pomocą Wi-Fi. W świetnej cenie kupicie solarny łańcuch świetlny. On jest przeceniony aż dwadzieścia osiem procent, kosztuje niecałe dwadzieścia złotych. Mamy osiem oryginalnych ustawień światła i aż sto lampek L E D. Świetlenie zasłonowe, które ma sto sześćdziesiąt lampek L E D i kosztuje niecałe trzydzieści złotych. Mamy również figurki do wioski świątecznej. Za dwanaście elementów zapłacicie niecałe dwadzieścia pięć złotych. Są również świąteczne maskotki za pięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. One mają piętnaście centymetrów wysokości. A te lampki są totalną nowością i już wskoczyły na promocję tygodnia. Kiedyś był bardzo podobny model w centki, a teraz mamy wersję z dodatkiem brokatu. Lampka kosztuje niecałe dwadzieścia pięć złotych, daje nastrojowe światło, jest bezprzewodowa i działa na dwie baterie. Kupicie ją w dwóch kolorach. Dostępne są również naklejki świąteczne na okno. Mamy kilka ciekawych wzorów i kosztują dwa złote i czterdzieści dziewięć groszy. Natomiast za niecałe trzydzieści osiem złotych kupicie aż osiemdziesiąt cztery markery, a całość jest z etui do przechowywania. I mam jeszcze coś dla fanek kolorowanek. Są to kolorowanki, które mają aż sto kartek w środku i kosztują niecałe siedem złotych. Ten pociąg świąteczny na pewno szybko zniknie z półek. Aktualnie kosztuje niecałe czterdzieści złotych. Ma kilka efektów świetlnych i dźwiękowych dla dodatkowej zabawy. A z tym produktem przyznam szczerze, że wcześniej się nie spotkałam. Jest to lampa, którą możemy uzupełnić za pomocą diamencików. Aktualnie kosztuje osiem złotych i dziewięćdziesiąt siedem groszy. Działa na baterię i kupicie ją w kilku wzorach z bajek. W promocji znajdziecie również bezprzewodowe słuchawki douszne za pięćdziesiąt pięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. A do tego słuchawki bezprzewodowe z redukcją szumów za siedemdziesiąt cztery złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Działają bezprzewodowo nawet przez czterdzieści godzin. W promocji znajdziecie również patelnie, o których Wam mówiłam na moim kanale nieraz. One kosztują niecałe sto złotych. Mamy w środku trzy patelnie ceramiczne, które nadają się do wszystkich źródeł ciepła. A do tego polarowe rajstopy, które polecam Wam od lat, więc myślę, że moi stali widzowie na pewno je pamiętają. Za nie teraz zapłacicie dwadzieścia jeden złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. One są dostępne od rozmiaru S do rozmiaru X L i tak wyglądają w środku. W promocji tygodnia znajdziecie również skarpetki damskie za dziesięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. W opakowaniu mamy dwie pary i te skarpetki są dostępne od rozmiaru trzydzieści pięć do rozmiaru czterdzieści dwa. W składzie znajdziemy mieszankę bawełny i poliestru. I znajdziecie jeszcze takie skarpetki z wesołymi nadrukami. Jest wersja dla kobiet i dla mężczyzn, a za jedną parę zapłacicie pięć złotych i osiemdziesiąt dziewięć groszy.
Na promocji kupicie również świąteczne mydło do rąk za osiem złotych i czterdzieści dziewięć groszy. I pokażę Wam jeszcze zabawki. Być może szukacie jakiegoś pomysłu na prezent. Tutaj właśnie jest ten odkurzacz, o którym <laughs> mówiłam Wam wczoraj. On teraz kosztuje trzydzieści pięć złotych. W Action możemy znaleźć naprawdę bardzo ciekawe zabawki w świetnej cenie. I jeszcze chciałam zwrócić Waszą uwagę na maskotki świąteczne z motywami bajek Disneya. Kosztują niecałe dwadzieścia sześć złotych. No i prawie bym zapomniała o tych przedłużaczach. One mają cztery gniazda i kosztują dziewiętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Mają pleciony przewód, który ma dwieście czterdzieści centymetrów długości. Taki przedłużacz kupicie w białym i czarnym kolorze. Pokażę Wam jeszcze dwie nowości z działu kosmetycznego. Pierwsza z nich to organizer na pędzle do makijażu, który kosztuje niecałe dziewięć złotych i bardzo przypomina organizer biurkowy, który prezentowałam Wam w jednym z ostatnich przeglądów. W każdym razie ta nowość ma dwanaście centymetrów średnicy, występuje w dwóch kolorach. Mamy aż siedem przegródek na nasze pędzle. Na końcu mojego dzisiejszego przeglądu chciałam Wam również pokazać ogromną paletkę do makijażu. W środku znajdziemy pomadki, cienie do powiek, róże, bronzery, rozświetlacze, a nawet eyeliner. Do tego produkty do brwi oraz aplikatory. A tymczasem, kochane, to wszystko na dzisiaj. Jutro ruszam na kolejną nową dostawę, więc zapraszam Was na jutrzejszy przegląd. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Buziaki, pa pa!